Jesteśmy pod Górą Kuszenia. To jest to miejsce, w którym Jezus spędził czterdzieści dni i czterdzieści nocy, zanim rozpoczął swoją publiczną działalność. Bardzo ciekawe we fragmencie opisującym tą, tą scenę ewangeliczną jest to, że Jezus dopiero po tym, jak przepościł te czterdzieści dni, poczuł głód i dopiero wtedy przystąpił do niego szatan z trzema pokusami. Z pokusą, aby zamienił kamienie w chleb, aby rzucił się z narożnika świątyni i z trzecią pokusą, aby pokłonił się diabłu w ten sposób, nabywając wszystkie królestwa świata dla siebie. Tak naprawdę post, czyli rzeczywiste wyrzeczenie się tego, co nie służy mojej relacji z Jezusowi, z Jezusem, jest konieczne nie wtedy, kiedy jestem najbliżej Niego, tak jak chociażby w czasie Wielkiego Postu czy Adwentu, w czasie rekolekcji czy jakichkolwiek innych form bliskości z Bogiem, ale wtedy, kiedy ta bliskość dobiega końca. Wtedy będę mógł, tak jak Jezus, poczuć głód i być kuszonym do tego, by ten głód zaspokoić czymkolwiek innym, tak jak On był kuszony tymi trzema pokusami. Post jest nam potrzebny nie wtedy, kiedy jesteśmy z oblubieńcem, bo jak mówi sam Jezus, wtedy nie jesteśmy w stanie pościć, bo kiedy Jezus jest blisko, widzimy, że relacja z Nim jest czymś nie do podrobienia i że nie ma sensu z niej rezygnować dla czegokolwiek innego, ale post jest potrzebny wtedy, kiedy Pana Młodego nam zabierają, kiedy ktoś inny stara się zająć jego miejsce. Wtedy potrzebujemy postu, kiedy emocje, kiedy uczucia nam nie sprzyjają i kiedy jesteśmy właśnie namawiani do tego, by pustkę po Bogu zapełnić czymś innym. Wtedy potrzebujemy postu, a więc wyrzeczenia tego, co może tę relację z Jezusem jakkolwiek osłabić. O taki post i o zdolność do takiego postu się módlmy.